Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam Was na kolejną 31. tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku proponowany wygląd Battle.netu w Diablo 3, fala banów z 18 grudnia, druga faza turnieju Powrót do Tristram, ankieta dotycząca ulubionych scenerii w czwartym akcie, świąteczny konkurs Blizzarda, Diablo 3 w Google oraz wywiad z Jayem Wilsonem na Video Game Awards. Przez ponad 7 miesięcy od wydania trzeciej części Diablo z pewnością udało nam się przywyknąć do nieco ograniczonego wyglądu nowego Battle.netu. Niestety nie musimy być doświadczonym projektantem gier, aby dostrzec spore braki w funkcjonalności tego systemu. Kilka dni temu ktoś przypomniał sobie o pewnym temacie na forum serwisu DiabloFans założonym w lutym tego roku i po kilku miesiącach temat został odświeżony. Znajdziemy w nim kilka amatorskich projektów, w których autor proponuje nowy wygląd Battle.netu w Diablo 3. Jak widać, bardzo duży nacisk położony został na stronę społecznościową, a w szczególności na czaty. Bez problemu zauważymy, że autor inspirował się drugą częścią gry, a także produkcjami takimi jak chociażby Warcraft 3. Temat został przedstawiony na oficjalnym forum Blizzarda i dobrze byłoby, gdyby producent wyciągnął z niego jakieś wnioski. 18 grudnia społecznością Diablo 3 wstrząsnęła kolejna wielka fala banów. Blizzard nie sprecyzował, ile kont zostało zablokowanych, ale ich ilość liczona jest już w tysiącach. Powodem bana są cheaty, a konkretniej boty, czyli programy, które wykonują za nas wszystkie czynności w grze, takie jak zabijanie potworów, zbieranie przedmiotów czy sprzedawanie ich. Osoby, które spotkała ta przykra sytuacja, nie będą mogły na swoim koncie grać już w Diablo 3, chociaż pozostałe zarejestrowane na nim gry są wciąż aktywne. Jeśli uważacie, że wasze konto zostało zbanowane bezpodstawnie, spróbujcie skontaktować się z supportem Blizzarda za pomocą ticketa, do którego linka znajdziecie w opisie filmu, albo też porozmawiajcie telefonicznie z polskim supportem. Z mojej skromnej strony przyznać muszę, że dobrze stało się, że cheaterzy są banowani, ale niestety młot uderzył najbardziej w drobnych ciułaczy, którzy uruchamiali boty na jednym koncie i to często sporadycznie, czy tylko po to, aby sprawdzić, na czym to w ogóle polega. Recydywiści posiadający większe farmy botów zarobili na grze wystarczająco dużo, żeby bez problemu zakupić nowe klucze do gry i nowe wyposażenie. Jeden z większych turniejów Diablo 1 w ostatnim czasie, czyli Powrót do Tristram, wszedł kilka dni temu w drugą fazę rozgrywek, do której dostało się czterech graczy: Blessed, Atom, Zakrzak i Gamar. Z tej okazji organizatorzy zmontowali krótki filmik promujący turniej, do którego linka oczywiście znajdziecie w opisie tygodniówki. Organizator turnieju w osobie wymienionego przed chwilą Blesseda nakręcił także film z losowania par, które stoczą w finale ostateczne walki. Blessedowi ze swojej strony gratuluję gustu w doborze alkoholu.
Blizzard po raz kolejny kontynuuje swoją tradycję zamieszczania ankiet dotyczących ulubionych scenerii w poszczególnych aktach gry. Tym razem będziemy mogli zagłosować na najprzyjemniejszą okolicę w ostatnim, czwartym akcie Diablo 3. Zobaczymy, jaką kolejną ankietę wymyślą panowie z zamieci już za tydzień. Okazuje się, że w magazynach Blizzarda zalega całkiem spora liczba zbędnych gadżetów, które Jay Wilson postanowił rozdać graczom z okazji świąt. Do zgarnięcia są m.in. podpisane przez twórców edycje kolekcjonerskie Diablo 3, figurki, księgi Kane'a, authenticatory i wiele więcej. Szefowie Blizzarda postanowili jednak przerzucić odpowiedzialność za konkurs na największe strony fanowskie i oddali im nagrody do swojej dyspozycji. A zatem każda z wymienionych na ekranie stron będzie mogła urządzić swój własny konkurs, w którym do rozdania będą wspomniane nagrody ufundowane przez Blizzarda. Jak co roku na stronach wyszukiwarki Google odnaleźć możemy biuletyn Google Zeitgeist, w którym zawarto frazy, które na przestrzeni całego roku zyskały największy przyrost popularności. Jak już zapewne domyślacie się, fraza Diablo 3 zajęła tu dosyć wysoką pozycję. W ogólnej klasyfikacji trzecia część serii uplasowała się na piątym miejscu, ale okazuje się, że w niektórych krajach fraza ta zyskała o wiele większą popularność. I tak, w Hongkongu Diablo 3 znalazło się na drugiej pozycji, w Czechach na trzeciej, w Danii, Kanadzie oraz Szwecji na czwartej, w Norwegii na szóstej, w Australii na siódmej, a w Nowej Zelandii oraz RPA na ósmej. Niestety w Polsce fraza Diablo 3 nie znalazła się w pierwszej dziesiątce. Przedstawicielowi serwisu Gaming Shogun udało się kilka tygodni temu dorwać Jaya Wilsona podczas konferencji Video Game Awards i zadać mu kilka pytań dotyczących Diablo 3. Jay został zapytany m.in. o przyszłość gry, o to, co zmieniłby w niej, gdyby mógł wydać grę ponownie, a także o swoją opinię na temat zaniku flagowej imprezy Blizzarda, czyli BlizzConu. Link do pełnego, choć zaledwie 2,5-minutowego wywiadu znajdziecie oczywiście poniżej. I to wszystko w dzisiejszej 31. tygodniówce. Zapraszam serdecznie na kolejną, dokładnie 2 dni przed końcem obecnego roku. I pamiętajcie, że już dzisiaj Wigilia i waszym dziewczynom na pewno pójdzie w cycki.